Jak wybrać pierwszy rowerek? Czy powinien być to rowerek trzykołowy, czy powinien być to rowerek bez pedałów, czy może jeszcze coś innego?
Tutaj bardzo ciekawym rozwiązaniem są te nowe rowery, tak zwane biegowe, czyli te bez pedałków. Dziecko bardzo szybko, łatwo uczy się łapania równowagi na tym rowerze. Na czterokołowych nauczymy się pedałować, ale niestety zostaje nawyk, że rower jest cały czas w pionie. On nam się nie przechyla, nie jest w stanie się przewrócić przez te boczne kółeczka. Więc wydaje mi się, że zdecydowanie fajnym rozwiązaniem jest rower biegowy na początek. Trójkołowiec, no to dla zdecydowanie maleństwa, które gdzieś tam sobie siedzi i tymi nóżkami może powoli zacząć obracać. Ale jak najszybciej zdecydowanie rower na dwóch kołach, może boczne kółeczka przez chwilę, ale jak najszybciej na dwa.